Siemanko, witajcie serdecznie. Ja jestem Vuppo, a wy jesteście moimi widzami lub też nie, którzy w końcu doczekali się wyjścia mojej paczki z modyfikacjami do Minecrafta. Nazywa się ona, jak sam tytuł filmiku wskazuje, V lub też VuppoPack. Możecie ją nazywać i tak, i tak, mi to jest bez różnicy. Wiem, że sporo czekaliście na możliwość pobrania i grania na tych modyfikacjach, więc w końcu postanowiłem wam ją dać. Jeżeli ktoś nie wie, jak ona wygląda i jak się na niej gra, to klikajcie na odnośnik w prawym dolnym rogu. Przekieruje on was do mojej serii o nazwie Czas na przygodę, w której właśnie używam tych modów. Może teraz nieco o tym, co się w niej znajduje. W skład wchodzą dwadzieścia dwa mody oraz mody techniczne, takie jak mod Loader, Minecraft Forge czy też Optifine, który jest niezbędny do płynnej gry. Jeżeli chcecie znać dokładne nazwy modyfikacji yy, wchodzące w skład, to możecie po zainstalowaniu paczki i wejściu do Minecrafta kliknąć w napis Mods, tam w głównym menu będzie i tam będzie właśnie pełna lista. Yy, dodatkowo, jeżeli ktoś chciałby nakręcić serię z mojej paczki, to jak najbardziej zachęcam oczywiście, yy, lecz prosiłbym o dodanie w opisie notatki o jej autorze i ewentualnie link do mojego kanału. Podsyłajcie yy, mi linki do swoich filmików, najlepiej na P W, yy, z chęcią obejrzę i ocenię. <clears throat> Link z downloadem znajdziecie na moim fanpage'u na Facebooku. Link macie gdzieś na filmiku, adnotacja będzie, oraz w opisie. Jeżeli pobierzecie paczuszkę, to proszę też o zalajkowanie mojego profilu właśnie tam na fejsie. To by było na tyle ze spraw informacyjnych. Zapraszam teraz do obejrzenia procesu instalacji.
Ok, pokażę Wam teraz, jak zainstalować moją paczkę z modyfikacjami VuppoPack. Gdy już ją pobierzemy, zrzucamy sobie ją najlepiej na pulpit. Potrzebny teraz będzie program do rozpakowywania archiwów R A R. Gdy już takowy mamy, polecam na przykład WinRARa. Klikamy prawym przyciskiem, wypakuj tutaj. No i mamy takie cztery pliczki. Dwa foldery, jeden jest Chocolate, Mods, Minecraft i plik tekstowy, który sobie poczytacie. A ok, te trzy pliki będą nam służyły do właśnie instalacji. Klikamy tutaj na tą logo Windowsa na przykład. Wpisujemy procent app data procent enter i jesteśmy w folderze roaming. Wchodzimy teraz do folderu o nazwie kropka minecraft. No i jesteśmy w głównym folderze Minecrafta.
Co teraz należy zrobić? Należy zrobić na początku wejść do folderu mods. Jeżeli tutaj coś macie, to musicie wszyściutko stąd usunąć, aby ten folder był pusty. I już gdy to zrobicie, to już jesteście na dobrej drodze do instalacji. Teraz wystarczy przerzucić tutaj folder chocolate, chocolate, czekoladę, tak. Ja już mam to przerzucone, więc sobie pozastęp-, zastępuję. I ok, jest kopiowanie. Mamy już tutaj folder Chocolate. Teraz należy przerzucić folder mods. Mods też do tego głównego tutaj przerzucamy. Tak, podmieniamy. Już gotowe, mamy modziki przerzucone. Teraz wchodzimy do folderu bin. Usuwamy Minecraft, sam Minecraft, to jest ważne. I delete, delete, tak, ok. I teraz Minecraft ściągnięty przerzucamy tutaj. Jest to wersja jeden kropka dwa kropka pięć. I ok, już jest wszystko gotowe. Możemy sobie teraz zamknąć to. I mamy naszego Minecrafta, odpalamy.
Teraz troszkę poczekać, bo u mnie niestety troszkę chodzi, ale zawsze mam pierwsze uruchomienie, włączenie Windowsa, komputera jest zawsze najdłuższe, także okej. O, i mamy Minecraft, mogę się zalogować.
Ok, Mojang, już mamy logo. Oj, oj, oj. Zazwyczaj inaczej troszkę uruchamiam Minecrafta, by więcej ramu było, ale okej. I jest wszystko gotowe, wszystko pięknie, ładnie działa. Jak widzicie, mamy tutaj dwadzieścia dwa mody załadowane, możemy wejść do folderu mods, mamy ich spis, e, także wszystko pięknie, wyśmienicie działa.
Jest
Zainstalowany w niej, w paczce Optifine, także, e, będziecie mieli łatwiej trosz-, troszkę, będzie może tych F P S-ów trochę więcej.
także.
To by było na tyle. Mm, wszystko Wam dobrze wytłumaczyłem, także nie powinniście mieć problemów z instalacją, jednakże jak, e, gdyby takowe były, to zapraszam do komentarzy, e, chętnie pomogę. To by było też na tyle na ten filmik. Dzięki za oglądanie, pobierajcie paczkę i grajcie, twórzcie serię, co tylko chcecie, także mówił dla Was Vuppo i na razie, cześć, bę!